Siemanko widzowie, dzisiaj ci mój pierwszy film z Fortnite, The Pit Zero budowania. E, oto jest jakby mój na całą gierkę jakby. E, no. No i po prostu sam pokazać, jak ja grałem mniej więcej Fortnite'a, jestem w miarę rozgrzany. E, możecie ocenić w komentarzu, w komentarzach bardziej e, od jednego do dziesięciu jak gram, choć sądzę, że nikt nie napisze, ale zawsze lepiej, lepiej powiedzieć. No. No i co, zaczynamy już to jakiś mnie cygan strzela. Kurde, to nie ma honoru. Ja niech se poleci. Dead? Dead? O, pa oj, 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 widzowie. Chuligan. Nie. Nie tra... Mhm. I czemu mi tak strzela? O, to mi strzeliło. Oczywiście. A, prawie. Dobra. No myślę, że, że te dwie pierwsze snajpy to ładnie wleciały. Nie wiem. No. No ogólnie słabo gram, także ode mnie dużo nie wyczekujcie, nie? Wiecie. Nie, tutaj sobie wlećmy. Eee... Nie trafiłem. Panowie, ja lecę do was. Pozdrowienia. Pozdrowienia, pozdrowienia dla pana. No jak chcecie, żebym robił z Fortnite'a live'a, to musi być pięćdziesiąt subów, brakuje czterdzieści trzy suby. Czy zostawicie suba, lajka jak chcecie, nie zmuszam. No i komentarzyk jak chcecie, nie? Prawie trafiłem. Oczywiście ja, ja gram na padzie. O, ale mi dał bombę. Oczywiście gram na padzie, dlatego mam tak jakby... Ee, nie... Dobra, nieważne. <laughs> Wysłowić się nie umie. No. Ja kiedyś miałem inne konto. Do zwykłe, to mam do dwa kropka zero. Coś tam mi się zepsuło. Też nagrywałem Fortnite'a. sto dziewięćdziesiąt chłodostw. Nie, ja zmieniam pompę z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy grałem. I chłopów rozpieprzam. Tak, tak doszczętnie. Nie tą, sorry, pomyliłem się, tą. Po prostu jak ja im zaraz pół obrotu wlecę. Kurde, z, z kurde połamaną czaszką. No chodź, chodź, chodź. No i gdzie uciekasz, skubańcu?
Siema, John Wick. Witam cię. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. No i widzicie, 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 jacy są chamscy ludzie w Fortnite. Tak się nie da. Bro. Ohoho. Obywatelu. Chłop dostał laser. Fuck. Fuck. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę w siebie. Nie wierzę. Jakiś Mbappé, kurde, mnie porobił. Kurde. Nie, jak ja was tu. Nie wierzę. Dobra. A! Jak? Chłop ma cheaty. Jak? Dobra, to jedną skoką żeśmy pieprznęli. Kurde. Nie, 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 uspokój się, uspokój się, uspokój się. Bro, uspokój się. Gdzie mnie tym gównem tutaj? A. Dobra. Po bombików lecimy. A, mamy pistoleta. Pyk, pyk. Leci. A! O! Daj go kłosek, dobrze. Nie mam, nie, mnie tu nie było. Mnie tu nie... Nie wierzę. Co to jakiś chłop? Okej. Chyba. Co tu mamy? O, gersa trzeba porobić. No aha. Aha. Na ramy tu nie. No nie. Tu są tego cheatera. W ogóle dostał? Nie wiem. Nie, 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 nie. Zostaw mnie w spokoju. Zostaw mnie w spokoju. No co? Mhm. Widzicie, co ja odwaliłem? Szybko, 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 szybko. Nie, idzie tu jakiś. Gers tu idzie. Eee. Eee, eee. Prawie. Dawaj go. Dawaj go, kłosek, full box. No i dupa. Dupa blada. Dobra. Prawie.
A się dżinoldy nawalają. Siema. Trafiłbyś może. Może no jednak trafiłeś. Aha. Człowieku, się uspokój może. Ja mam jeden H P. Wiecie co? Tak sobie pomyślałem, że to mi po, po mnie idzie, nie? I weźmiemy tam. Ona jest takim buldożerem. To wam mówię na serio, nie? Dobra. Glanc. Glanc. Byk. Kurde. Kurde. Gdzie ja lecę? Przeładowuj mi to. Oj, doigrałeś się, kolego. Nie ma. Gdzie chłopak? Zginął? Kurde. Kolego. Kolego F N T S-owy. Nie. Nie, jakiś tu chłopko mieć. No skop. Nic nie wyszło. Nieźle. Nieźle, ja go zaraz zabiję. A to jest ten. Ten, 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 ten co ma mrówki w gaciach. Daj przeładować, koledze. No, mnie tu nie było. Nie, tu nie było. Nie rozumiesz? Szczerze. Szczerze na tego nie skomentuję, nie? Bo ja, gdy nie nagrywam, gram całkiem inaczej. To może dlatego, bo inaczej siedzę. Eee, o, ja wiem, gdzie polecimy. Teraz, teraz snajpę. Musimy będziemy musieli użyć. Nie, tu, tu. Patrz, żeby nikt, nikt mnie tutaj nie też strzelił. Bo to wtedy już na pewno będzie fart. <clears throat> Czy pech. Nie. Dobra. Bo ja zapraszam tutaj kolegów, nie? <clears throat> Nie, już wiem, już wiem, kto do mnie strzela. Kolego, ty się tam uspokój. No dzięki. Tak mało osób jest.
O! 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 Widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście? sto czterdzieści sześć metrów? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, no jak ja to nie trafiłem? Ty, kosek. Widzę cię. Gdzie ja szczeram? Ja jestem mądry. Ja jestem mądry. Dawaj go! Niu. Dobra. Po takiej snajpie pieprzyć się nie będę. Witam. Pozdrowienia z Japonii. Ho! Ho! No i nawet tego to robaki w dupie porobiłem. Niu. Ale ta snajperka. No nie, no karma będzie. Nie, nara. Tu nie było. sto H P. sto H P. Zostaw mnie w spokoju. Zostaw mnie w spokoju. Dzięks. Jak ja ci dasz czasnę, synek, z klapka, takiego, takiego hedzika, sto dwadzieścia jeden. Shit. Ja i nawet nawet nie ten. Co wy tu robicie jakąś imprezę? W miejscu publicznym. Eee, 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 kolego. Król Złoty, uspo-, uspokój się pan. Nie. Eee, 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 eee. Brawo. Brawo, gnojojadzie. Trzymaj tak dalej. Która godzina? No dobra. Dobrze wiedzieć. Niu. A ja dobra. Kur. D. Niu. No nie, może... Aha. Nie chce mi się. Nie, nie chce mi się. Niu. A to jakiś był chłop w ogóle. Co jest?
Nawet blisko nie było. Też nawet blisko nie było. Nawet blisko nie było. Strzelam tak plecy bramki. A! A! Rusek mnie goni. Zostaw mnie w spokoju. Nie, ja tu nie chcę być. Spierdzielaj. trzydzieści siedem H P. Nie, on tu idzie. O, mi dał bombę. Mhm. Pozdrawiam wszystkich. No i chyba na tym akcencie odcinek zakończymy. Także dzięki. No i cześć.